Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus mówił tłumom o Królestwie Bożym, a tych, którzy leczenia potrzebowali, uzdrawiał. Dzień począł chylić się ku wieczorowi. Wtedy przystąpiło do Niego 12, mówiąc: odpraw tłum. Niech idą do okolicznych wsi, zagród, gdzie mogliby zatrzymać się i znaleźć żywność, bo jesteśmy na pustkowiu. Lecz on rzekł do nich: wy dajcie im jeść. Oni zaś powiedzieli: mamy tylko 5 chlebów i 2 ryby, chyba że pójdziemy i zakupimy żywności dla wszystkich tych ludzi. Było bowiem mężczyzn około 5000. Wtedy rzekł do swoich uczniów: każcie im rozsiąść się gromadami, mniej więcej po 50. Uczynili tak i porozsadzali wszystkich. A on wziął te 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo i odmówiwszy nad nim błogosławieństwo, połamał i dawał uczniom, by podawali tłumowi. Jedli i nasycili się wszyscy, a zebrano jeszcze z tego, co im zostało, 12 koszów ułomków. Oto słowo Pańskie. Ilokroć sprawujemy Eucharystię, w czasie przygotowania darów na ołtarzu kapłan odmawia zazwyczaj szeptem taką modlitwę. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej dobroci otrzymaliśmy ten chleb, owoc ziemi i pracy rąk ludzkich. Oto biała hostia, odrobina mąki i wody, która jak w soczewce syntetyzuje cały świat stworzony. W tej białej hostii jest ludzki trud codziennej pracy, wysiłku rolnika, piekarza, młynarza. Ale również w tej białej hostii jest ciepło słońca, życiodajna siła deszczu. W tej białej hostii syntetyzuje się cały świat stworzony. I w czasie Eucharystii, w sposób, który tak naprawdę nie potrafimy wytłumaczyć, Bóg przenika swoją obecnością ten kawałek białego chleba.
I ten kawałek białego chleba staje się najświętszym ciałem naszego Boga. Realnym, prawdziwym. Dzisiaj z tym ciałem naszego Boga wyjdziemy w procesjach naszych miast, miasteczek, na nasze ulice. I może gdzieś być w nas taka pokusa, żeby pomyśleć, że wychodzimy po to, żeby się pokazać światu. Wychodzimy po to, żeby nas świat zobaczył. Może być nawet takie myślenie, myślę, że wielu takie myślenie ma, żeby pobożnie, ale zademonstrować naszą wiarę. Tak naprawdę w tej procesji chodzi o coś innego. Wychodząc z Najświętszym Ciałem Pana Jezusa, idąc za Jezusem w tej procesji, mamy zobaczyć ten świat, który my często nazywamy światem pogańskim, tak jak go widzi Jezus. Żebyśmy spojrzeli na ten świat nie jak recenzenci, bardzo surowi. My nie mamy kogoś moralizować, pouczać, grozić komuś palcem. Mamy pójść za Jezusem, bo On chce, żebyśmy zobaczyli w tym świecie to, co On widzi. On widzi w tym świecie miejsce, w którym przygotowywana jest materia na Eucharystię. On chce, żebyśmy przyjęli Jego sposób patrzenia. Nie recenzentów, nie tych, którzy krytykują, ale tych, którzy potrafią tak jak Jezus zobaczyć te wszystkie miejsca, gdzie ludzie poprzez swój trud, swój wysiłek, swoją pracę, swoją codzienne zaangażowanie przygotowują materię na Eucharystię. Bo Bóg chce ten świat przeniknąć swoją obecnością. Mamy zobaczyć te wszystkie miejsca, gdzie ludzie sobie okazują czułość, bliskość, dobroć, miłość. Te wszystkie miejsca, gdzie ludzie chorują, cierpią, czują się samotnie. Mamy zobaczyć te wszystkie miejsca, gdzie codziennie przeżywają swoje życie na przystanku tramwajowym, autobusowym, gdzie chodzą na spacery, bawią się z dziećmi na placu zabaw. Mamy zobaczyć te wszystkie miejsca oczami Pana Jezusa, bo Bóg widzi te miejsca jako materię na Eucharystię. Trzeba nam dobrze tą dzisiejszą uroczystość przeżyć, nie jako recenzenci, krytykanci, ale jako ci, którzy mają się nauczyć patrzenia Jezusa. Bo Eucharystia nie jest jakimś dodatkiem do naszej pobożności, ale jest czymś absolutnie koniecznym.
Kiedy przychodzimy na Eucharystię, my często mówimy, że my karmimy się i przyjmujemy Chrystusa. Prawda jest odwrotna. To nie ty przyjmujesz Chrystusa. To nie ja przyjmuję Chrystusa. To On przyjmuje mnie. To On przyjmuje mnie i ciebie do wspólnoty Ojca, Syna i Ducha Świętego. Przemiana, która rozpoczyna się na tym ołtarzu, przemiana chleba i wina, ostatecznie ma się dokonać między nami. W nas i w relacjach między nami. Ma przemienić nasze relacje. My bardzo często tą przemianę zatrzymujemy na Eucharystii, na ołtarzu, na chlebie i winie. Tylko że Chrystus nie przyszedł na świat po to, aby uświęcić pokarm. Chrystus przyszedł na świat, aby uświęcić ciebie i mnie, przemienić nas, grzeszników, swoją obecnością, aby nakarmić nas sobą, przemienić nas od wewnątrz. Co dzieje się, kiedy karmimy się tym zwykłym, codziennym chlebem? Kiedy spożywam ten zwykły, codzienny chleb, mój organizm robi wszystko, żeby ten chleb przetrawić, żeby go w jakiś sposób wbudować we mnie, dodać mi siły, krzepy, energii. Ale kiedy karmimy się chlebem eucharystycznym, dzieje się dokładnie coś przeciwnego. To ten chleb ma mnie i ciebie przetrawić. To on ma mnie i ciebie przemienić w ciało Chrystusa. On ma nas przemienić. Ostatecznie przemiana Eucharystii ma dokonać się w nas i między nami. Ma zmieniać nasze relacje. I Bóg, myślę, że ma boską cierpliwość do nas. Bo robi to już tak wiele lat. I chociaż mu tak często nie wychodzi, nie z powodu tego, że jemu czegoś brakuje, tylko z tego powodu, że my stawiamy mu opór, bo my uważamy, że wiemy lepiej, że powinno być tak, a nie inaczej, że moja racja jest mojsza niż twoja. Bóg chce te wszystkie nasze relacje przemienić, chce nas uświęcić, uczynić z nas swoje mistyczne ciało. Po co? Po to, żeby ta Eucharystia, która dzisiaj w sposób uroczysty będzie szła ulicami miast, miasteczek, wiosek, aby tak naprawdę dokonywała się każdego dnia. Bo to ty i ja jesteśmy mistycznym ciałem Chrystusa w tym świecie. Ludzie, patrząc na ciebie i na mnie, jak my żyjemy, jakie podejmujemy decyzje, wybory, mają prawo zobaczyć, jak działa Chrystus, jak kocha Chrystus, jak przebacza Chrystus, jak On jest dobry.
Eucharystia jest po to, żeby nas przemieniała. Dzisiaj, kiedy będziemy szli w procesji, warto choć na chwilę złapać taki kontakt wzrokowy z Jezusem. I w tym krótkim spojrzeniu dokonać weryfikacji swojego życia z Jego postawą. Mieć świadomość, że Bóg działa w sposób niesamowicie delikatny i elegancki. Ma cierpliwość do ciebie, do mnie, grzesznika. Nieustannie nas przemieniając, mówiąc jeszcze dużo dobrego przed Tobą. On ciągle w nas wierzy. Bardzo lubię to sformułowanie, które pojawia się w dzisiejszej Ewangelii. Jak Jezus mówi, wy dajcie im jeść. Łatwo powiedzieć. 5 chlebów i 5000 mężczyzn. Filip ma rację, nawet gdyby kupili chleba za 200 denarów, nie byłoby w stanie wykarmić tego tłumu. Ale to jest sytuacja życia każdego z nas i sytuacja Kościoła w tym świecie. Potrzeby ludzi zawsze są większe niż nasze możliwości. Na wszystkich poziomach. Począwszy od tego, że kiedy zderzamy się i byśmy się urobili po łokcie, nie jesteśmy w stanie zlikwidować całej biedy na świecie, ubóstwa, wszystkich chorych, cierpiących, ale to dopiero początek tych potrzeb, pierwszy poziom, kiedy przychodzi ktoś do nas, kto mówi, że stracił sens życia, że nie chce mu się już żyć. Co mu powiedzieć? Kiedy rodzina mu się rozpadła, kiedy czuje się zdradzony, kiedy słyszy wyrok w postaci nieuleczalnej choroby. Co takiemu człowiekowi powiedzieć? Czujemy się bezradni. Nasze słowa okazują się zbyt błahe, zbyt banalne. Kiedy wstajemy my jako ludzie w takich sytuacjach, zawsze pytamy, czego nam brakuje, czego nie mamy, czego potrzebujemy. Jezus pyta inaczej, czy dasz to, co masz? Co to jest te 5 chlebów? Nic. Wobec potrzeb tego świata to jest nic. Tylko tak często się dzieje w naszym życiu, że my często uważamy, że my nic nie posiadamy, my jesteśmy mali, to ci inni powinni. Jezus ciągle szuka pośród nas, którzy będą mieli w sobie taką odwagę, takie ryzyko zaufania Jemu. Daj to, co masz. To, co masz dzisiaj, nawet to, co ci się wydaje, że jest niczym, w oczach świata może jest totalnym zerem. Daj to, co masz i nie mrucz pod nosem, że inni mają więcej. I nie bój się, że coś stracisz, bo kiedy dasz to, co masz w ręce Chrystusa, On to twoje nic potrafi przemienić w niezwykłą hojność, w niezwykłą obfitość.
Jezus mówi ci do mnie i do ciebie, wydajcie im jeść. Ale my często mówimy, ja nie potrafię kochać, nie potrafię przebaczać, ja tego nie umiem. To wszystko prawda. Daj to, co masz. Daj tyle, ile możesz. Dziś, teraz, na tej Eucharystii, kiedy kapłan będzie przygotowywał dary, kiedy będzie odmawiał szeptem tą modlitwę, błogosławiony jesteś Boże, Ojcze Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, owoc ziemi i pracy rąk ludzkich. Ta hostia biała, odrobina mąki i wina to jest nic. I nagle w tej hostii staje się obecny Bóg. Ta hostia ma w sobie większy ciężar gatunkowy niż cały świat stworzony. Ta hostia przeważa wszystko. Trudno to sobie wyobrazić. Dziś Chrystus mówi do mnie i do ciebie, nie bój się. Zaryzykuj tak jak moi uczniowie. Daj to, co masz. A ja to, co masz, to nic, to niewiele, przemienię w niezwykłą obfitość miłości, dobroci, czułości. Nie jesteśmy recenzentami tego świata. Nie mamy go krytykować. Mamy spojrzeć na ten świat tak, jak go widzi Jezus, jako miejsce, w którym przygotowana jest materia na Eucharystię, która ma mnie i Ciebie przemienić, abyśmy stali się ciałem Chrystusa w tym świecie. I kiedy będziemy jutro, pojutrze, za tydzień szli tymi samymi uliczkami, stali na tym samym przystanku tramwajowym, autobusowym, chodzili tymi samymi ścieżkami w parku, abyśmy pomyśleli, jest w nas moc, siła, ale nie z nas, z Chrystusa, którym się karmimy, bo On nas przemienia. Amen.